Cześć moi drodzy, z tej strony K D Driver, witam was serdecznie na moim odcinku, a w dzisiejszym odcinku pogramy sobie Forza Horizon pięć, jak widzicie. No i przede wszystkim, jaki jest temat tego odcinka? A temat jest taki, moi drodzy, że pojedziemy sobie właśnie z tego pięknego miejsca jakby, z podwórka wyjedziemy i pojedziemy sobie na stadion. Bo jak doskonale wiecie, na stadionie jest teraz zarąbisty tor, zrobiony taki po japońsku, gdzie full smoków jest i zarąbista jest nawierzchnia do driftowania tam. Także co? B M K M cztery, tak zwany bober, już tutaj jest, już w niej siedzę jakby, czerwone malowanie. Ostatnio na live'ach tą B M ką bardzo często jeżdżę. Bardzo ją polubiłem i chyba jest to mój number one, jeżeli chodzi o, o driftowanie furką. No ale na tym torze zobaczycie, że driftowanie jest całkowicie troszkę inne. Polecam sobie tam podriftować, bo naprawdę nawierzchnia jest moim zdaniem mega dobrze zrobiona i to auto jakoś zupełnie inaczej się trzyma, bynajmniej, yy, dla moich aut nawierzchnia jest naprawdę super, nie? No ale to sami musicie tam pojechać i sprawdzić. Sądzę, że ten, ten tor generalnie już jest trochę czasu, więc myślę, że nie jeden z was już tam był, nie jeden z was już tam, e, gumę spalił sobie na tym torze. A co za tym idzie? No to, że pewnie nic nowego wam nie powiem, no ale przynajmniej zobaczycie sobie, jak moja B M K sobie tam radzi. Także ja lecę, mam tam do stadionu pięć kilosów, jak widzicie już, e, z daleka tego smoka tam, e, wykonanego z takich dronów jakby, już widać, on już sobie lata nad tym stadionem. E, myślę, że twórcom należy się jakiś ukłon za stworzenie tego tora tam, toru, tora. Wiecie o co chodzi, co tam będziemy się tu polszczyzną jakby, nie wiem, mega spinać. Lecimy na miejsce, a po drodze zobaczycie sobie, jak B M K jeszcze sobie radzi na, na normalnej nawierzchni, na, na, na normalnej jakby asfalcie pomiędzy cywilami, że tak powiem. Mega dobra B M K. Wielu z was pyta się na live'ach, skąd tą B M K, gdzie ją kupić, skąd ją mam. Ja ją chyba albo wygrałem w playliście, w czwartkowej playliście, albo ją kupiłem gdzieś na giełdzie. Jakiś chyba, nie wiem, czy widz mi ją udostępnił i tam dokonaliśmy zakupu, ale nie jestem pewien, nie będę tutaj wymyślał. Generalnie myślę, że do upolowania chyba jest ta B M A. A jest naprawdę zarąbista. Do drifciku jak znalazł. Jeszcze z tym silnikiem. Po prostu jest mega. Uwielbiam, kiedy to auto pracuje na pełnych obrotach, na wolnych i takich wyśrodkowanych. Dla mnie mega, nie? Tak jak jakiś czas byłem zabujany w Audi, tak teraz ta B M K jest numerem jeden dla mnie. Dlatego też na tych live'ach właśnie najczęściej ona gości u mnie.
O, ale tu pięknie smoka widać, zobaczcie. Aż się normalnie zatrzymam. Jak on świetnie teraz przeleciał przez tą trasę. Normalnie tak jakby po prostu po, nie wiem, po tych łąkach tam sobie chodził. Mega dobrze to wygląda. Koleś chyba przede mną też się zatrzymał i zerknął sobie na chwilkę, może jaką fotę sobie strzelił tam. Dobrze jest, że akurat trafiłem na noc i tego smoka mega dobrze widać. Patrzcie, fajnie sobie zawrócił i leci, ale to mega wygląda. No takiego widoku to ja się nie spodziewałem tutaj. Żeby tak nad trasą fajnie go było widać. Szkoda, że te drzewo tam wyrosło, bo inaczej byłoby jeszcze go lepiej widać. No ale i tak jest dobrze, Andrzej, nie narzekaj. Jedziemy, jedziemy. Już widać z daleka wszystkie te boczne tematy dotyczące właśnie tego toru. I sam środek tora już widać. Zobaczcie. Stadion pięknie wypełniony smokami. Ale tu mogłem ładniej wejść. No ale nic. Zapatrzyłem się na smoka, no i widzicie, wylądowałem na trawniku. W sumie to mogłem jechać prosto, bo tu robię kółeczko znowu, żeby tam wjechać. No ale co zrobisz, panie majster, no. Jak już tak wyszło, to nie już tak zostanie. Przynajmniej zakręciki są fajne tu. Więc można sobie jeszcze oponkę rozgrzać, zanim się na stadion wjedzie. Oh yeah! Dobra, moi drodzy, wjeżdżamy. No i nocą robi to wrażenie. Zobaczcie, full smoków. Jakieś latające drony. Nawierzchnia mega czarna, bardzo fajna, przyczepna. E, co jeszcze? Do góry wyglądają takie dynie. Mi to trochę się kojarzy z Halloween. I myślę, że jakby było to zrobione pod koniec października, to też bym się cieszył. No ale nie o tym. Generalnie zobaczcie, jak przyjeżdżamy, to fontanny dymu strzelają na, na naszą cześć. Tutaj mamy takie do góry wzniesienia, gdzie możemy sobie fotę strzelić, na przykład, albo poglądać sobie stadion troszkę jakby podwyższenia. Mega dobrze to wygląda, wam powiem. Szeroka trasa, szeroki asfalcik wylany. Mega dobre dla opon. U mnie są tutaj chyba opony driftowe zapakowane, więc naprawdę z nimi robi sobie mega dobrą robotę.
Przejadę sobie kilka takich, nie wiem, może kółek, może zakrętów, żeby wam zobrazować, że naprawdę warto tutaj podriftować sobie, pouczyć się, albo po prostu jak ktoś jest mega już doświadczony, po prostu nie wiem. No na tym torze driftowanie sprawia po prostu frajdę. Jest dużo zakamarków, dużo tych zakrętów i przede wszystkim, co dla mnie najważniejsze, jest mega czytelny ten tor. Po prostu jakby jesteśmy w stanie podczas driftowania zobrazować sobie, gdzie jest zakręt, co nas czeka i czy zwolnić, czy przyspieszyć. Jakoś nie wiem. Dla mnie po prostu jest to mega dobrze widoczne. Tak jak jeździłem kiedyś na jakichś tam torach w Forzie, no to nie zawsze jakby widziałem, że tam jest zakręt czy coś, nie? Czasami nawet na drodze tego nie widzimy. A tutaj jest mega dobrze. No i tym bardziej, że na noc trafiliśmy, nie? To ten tor naprawdę wygląda tak, jak powinien, bo w dzień troszkę wszystko się tutaj kolorystycznie zlewa, nie? Jest mega wtedy, no tak jasno, jak to w dzień, no co mam wam powiedzieć, no, no każdy wie, jak wygląda dzień latem, nie? Ja tu ostatnio latałem latem chyba na live'ie. Latem, no w dzień. Było słońce, wyglądało jak lato, więc chyba tu mamy lato. Aj kurczę, myślałem, że wlezę tutaj, a jednak nie wyszło. No ale to wieście, wiecie, bierzcie poprawkę, bo jak się lata i jeszcze się gada, no to to i będą błędy, nie? Ale jest sztosik, sztosik. Szeroko to jest fajnie. Są generalnie dwa takie jakby tory, nie? Jest taki szeroka, szeroka jezdnia. No i tam gdzieś taki bardziej wąski jest. Ten taki jakby poprzecinany. A i tutaj też się zagadałem. Chwilkę nie będę gadał, postaram się jakoś driftować lepiej. Chociaż w sumie, no przecież co mam nie gadać, jak popełnię jakiś błąd, no to przecież nic się nie stanie, nie? Lepiej chyba z wami trochę pogadać. Cały czas możemy sobie jeszcze ten stadion oblecieć dookoła. Jak widzicie. Furkę sobie troszkę przepalić. Yy, ochłodzić delikatnie opony, jakby ktoś potrzebował. No i ponownie możemy wjechać sobie na tor, nie? No zakochany jestem w dźwięku tej B M W, naprawdę.
Generalnie te zakręty są, zobaczcie, takie bardzo, bardzo jakby długie, gdzie na, nawet na czwórce, jak jest dobrze auto ustawione pod drifta, to na tej czwórce możemy sobie długi zakręt fajnie zrobić, nie? No dobra, no widzicie, jak to wygląda, widzicie, że driftowanie na tym torze jest mega fajne i przede wszystkim przyjemne. E, pojedziemy sobie teraz jeszcze na to jedno takie wzniesienie, tą taką do góry, e, nie wiem, taką scenę ja to nazwę. Można sobie tutaj wjechać. Na początku myślałem, że można z tego wyskoczyć, ale nie, bo to są barierki, nie? No generalnie nikt nie zabroni wyskoczyć, nie? No ale są barierki. No i patrz, majster, jak to wygląda tutaj dookoła. Jeszcze teraz mamy jakąś mgiełkę generalnie na tym stadionie. Ja nie wiem, czy to jest od mojego dymu z opon, czy to po prostu y, pogoda, aura pogodowa wprowadziła jakieś takie sytuacje. Chyba generalnie idzie ranek, to jest chyba zmierzch, bo ten smog latający z tych dronów jest generalnie już wyłączony. Jak widzicie go teraz w tle, on tutaj jakby lata, ale no jakby nie świecą się światełka na nim, nie? I cały ten tor jest też chyba już prawie że wyłączony, jeżeli chodzi o oświetlenie. Palą się tylko oświetlenia stadionu. Więc idzie ranek, że tak powiem. Ale dobrze, fajnie tutaj jest, naprawdę fajnie. Lubię takie smaczki w Forzie Horizon pięć. Uważaj, panie, jak, jak, jak cofa, żeby gdzieś tutaj komuś nie... Komuś, tu nikogo nie ma, ale żeby sobie B M-ki nie uszkodzić. Jeszcze jedno kółeczko i nie będę was zanudzał dalej, no bo każdy z was zapewne już tutaj był, a jak ktoś nie był i dzięki temu live'owi jest po prostu pierwszy raz, to mega fajnie. Niech napisze komentarz, zostawi łapkę. Zachęcam również do suba, tak aby cię żaden content inny nie ominął. I zapraszam na live'y, które odbywają się na YouTube, TikTok, gdzie latamy sobie fajnie w konwojach. Zdarzają się oceny driftów i jakieś inne czasami pierdy, w które się bawimy. Jeżeli odcinek ci się podobał, łapka w górę, jak ci się nie podobał, to też łapka w górę, a co ci tam szkodzi?
Dzięki bardzo, że byliście. O, deszcz zaczyna padać. Jak powiem wam tak, jak deszcz pada, to normalnie na, na drodze to momentalnie auto jakby bardziej się ślizga, jest mniej przyczepne i ciężej zapanować jest, aby wejść w jakiegoś drifta. Na tym torze totalnie mi nie przeszkadza mokra nawierzchnia. Nadal się fajnie trzyma i jest łatwiej do opanowania auto. Nie wiem, ta nawierzchnia to jakaś taka mega dobrze zrobiona. Mogliby jakiś, nie wiem, opis takiego czegoś zrobić, nie? Że na przykład jest to, nie wiem, tor zrobiony z tego, tego i tamtego. Żebyśmy w ogóle mieli jakiś pogląd, co to jest, nie? Także pogoda barowa, że tak powiem, mnie spotkała. No ale nawet dobrze. Ile można w słońcu jeździć? Tak to wygląda, moi drodzy. Dzięki, że byliście. Polecam, zapraszam i do zobaczenia na live'ach. Ja macham do was.